Cześć.
Cześć.
Hejka!
<laughs>
Żeby rozwiązać zagadkę z dzisiejszego odcinka, potrzebujecie czterech cyfr.
Raz, dwa, trzy, cztery. Wygrałem. Pierwszy. Ha!
Wszystko jasne?
Raz to nie jest cyfra, czyli ty wygrywasz.
Tak.
No dobra, no to ruszamy.
O nie, co, co to jest za nowe, ogromne pudełko?
Wow!
To za hajs z YouTube'a na pewno.
Ale jest wielkie!
Musimy sprawdzić, czy się w nie zmieścimy. Please.
No to otwórzmy.
O nie, powiedz, że tam nie będzie więcej pudełek.
Dlaczego ktoś zadał sobie tyle trudu, żeby zapakować nam pudełko w pudełko, a to pudełko kop kopertę. Koperta biała. Pod światło można zobaczyć, że jest tam duże O.
To jest zero. Mają być cztery cyfry.
Dobra, to punkt dla ciebie.
Historie mogą mieć wiele znaczeń. Jesteś zery.
Mówiłem, że... Nie, to jest O! R- różne znaczenia, tak? Potrafimy to zidentyfikować jako zero, jako O. Historie mogą mieć wiele znaczeń.
Myślałam.
A zobacz, to jest przyklejone.
Nie jesteśmy...
Ale ładnie.
Powinno być jeszcze zalaminowane i byłaby pełna profeska.
No już nie bądź taka wymagająca. Nie odklejaj.
No dobra.
Chyba. Okej, koperta zero, napis to swoją drogą, ale czemu pudełko było w pudełku?
No bo y, historie mają mieć wiele znaczeń. Może to będzie kluczowe przy następnym pudełku w pudełku.
Warto mieć w pamięci to, że znaleźliśmy w pudełku pudełko.
Tak.
O, e, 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 e.
<laughs> Boże, tak.
Ale ty jesteś najcudowniejszą i najmądrzejszą dziewczyną, jaką znam. Pod pudełkami obydwoma znajdują się cyfry dwa oraz...
Pięć, ale poczekajcie, bo ja wziąłam to większe, jestem tak niespecjalnie duża. Może odklejmy sobie, przeklejmy na tą kartkę.
Yy, właśnie, daj, tak, daj, daj tę kartę. Gdzie?
Czy możemy to w dowolnej kombinacji? No dobra.
Możemy, bo nie znamy, czy to jest... O, obejrzyj dokładnie tam to pusterko, bo jak wcześniej dowiedzieliśmy się, cztery cyferki.
Cztery cyferki.
Tylko w moim samochodzie. Nie ma niż. A u ciebie?
Nie, no wydaje mi się, że nie.
Ale pudełka są dwa na przykład. Po raz pierwszy, co się wcześniej nigdy w poza pudełku nie zdarzyło, samo pudełko jest elementem pudełka.
Tadam!
Tada! Wychodzimy poza, poza pudełko. No dobra, czyli mamy takie cyferki oto. zero dwa pięć. Jeśli ktoś z Was ma dwieście pięćdziesiąt lat, to serdecznie pozdrawiamy. To jest kartka z Twoim wiekiem.
Czy macie jakąś teorię, dlaczego cyfry były w tych miejscach, w których były?
Zawsze były na drugiej stronie. W sensie od, od, od spodu jakby. No, kartka też ma swój spód, tak? To jak leży na... Na czym leży? Na stole, to ma swój spód. I na pudełkach było?
No też u spodu, tak.
Tak.
Może coś na zasadzie do góry nogami?
A wtedy wychodzi zero, coś i coś.
Ale wiesz, to nie chodzi, chodzi o to, że skoro historie mają wiele znaczeń, no mamy taką podpowiedź, nie? To może dlatego cyfry były od y, spodu, że jakby ta historia ma znaczenie w, w dobrą stronę, ale i w tę drugą.
Tę złą.
Tak, na przykład. No, jeszcze nie wiemy nic tak naprawdę, więc
Ale tyleśmy powiedzieli.
możemy oddać pudełko.
Bo bardzo chcielibyśmy mieć, mieć, mieć drugie pudełko.
<laughs> I spakować się i wyjść. A czy możemy się wynieść?
Spakujemy się do pudełka na przykład. Duże jest, to się... Dobra, nie mów nic, to też nie będzie nic mówił.
Czemu to robimy? No nie wiem.
Dobra, czyli macie wszystko? Nie, ja się...
Tak, chyba tak.
<laughs> Tak?
No tak, no.
Dobra.
Bez drugiego pudełka nie ruszymy dalej.
Dobra, no to mamy wszystko z tego odcinka.
Już?
Mhm.
A, no to dobra, to możemy <laughs> lecieć następny.
Dobra, tylko żeby ten prądu trochę zaoszczędzić.
Co?
Dobra, no. Go. No, przygotujemy drugie pudełko zaraz. Chcecie coś do picia?
Nie. <laughs> Na razie się namyślamy nad sensem swojej egzystencji.
Rzeczywiście mieliśmy trzy pudełka. Z tym, że trzecie pudełko było kopertą. Zrobiliśmy błąd, bo nie pamiętam, które, która cyfra była na którym pudełku.
Piątka była na największym, dwójka była na środkowym, a zero było na karteczce, czyli jakby w kopercie, tak?
Dwójka była tam średnio. Tak, więc szukamy czwartej cyfry. I ona jest poza pudełkiem.